Ludzie w Polsce nie wiedzą o tym, że od marca 1942 roku tutaj na tym terenie był przymusowy wpis na niemiecką listę narodowościową, w ślad za czym szło wcielanie młodych mężczyzn do armii niemieckiej. Nie tylko na Kaszubach, na całym Pomorzu to jest kilkadziesiąt, a być może nawet 100 tysięcy młodych mężczyzn, którzy trafili nie z własnej woli. Już nie mówiąc o tych, którzy mieszkali w kaszubskiej części Rzeszy Niemieckiej, czyli w powiatach bytowskich, lęborskim, oni byli przecież obywatelami Rzeszy, czy też w Wolnym Mieście Gdańsku, bo obywatele Wolnego Miasta Gdańska z automatu stali się obywatelami Rzeszy. I tu jest przypadek ojca czy dziadka Donalda Tuska, który zostaje wcielony do armii niemieckiej, ale nie ma wyboru. Kiedy ta afera wybuchła, dostałem telefon od dziennikarki z Warszawy i pyta, czy mógł nie iść? Oczywiście, że mógł nie iść. Byłby traktowany jak dezerter, on pod ścianę, rodzina do Stutthofu. Chciałbym widzieć dzisiaj tych bohaterów, którzy tak jednoznacznie mówią pyk i tak właśnie powinien się zachowywać. A ci z kolei, którzy za bycie Polakami zapłacili ogromną cenę, choćby w Gdańsku, w okresie międzywojennym, w czasie wojny, po wojnie, przez swoich polskich sąsiadów byli często traktowani pogardliwie, jako niepełni Polacy, jako Niemcy. Mieli tak serdecznie tego dość. Zostali pozbawieni swoich majątków, byli obywatelami drugiej kategorii, że w 1956 roku w 2 lata wyjechało 15 tysięcy gdańszczan do Niemiec, bo mieli Polski serdecznie dość. Z ziemi bytowskiej wyjechało tysiące Kaszubów w latach 70., bo mieli tej sytuacji dość biedy, sytuacji ekonomicznej, ale też tego, że nie możemy czuć się w pełni sobą. Więc to jest niezwykle ważne, bardzo złożone. Mówię o tym z emocjami, bo to dotyczy wszystkich nas i to publicznie często mówię, że nikt nigdy nas nie przeprosił za dziadka z Wehrmachtu, a to jest szyderstwo z naszej często bardzo dramatycznej historii.